Bhutańscy studenci mają zakaz korzystania z telefonów komórkowych na zajęciach i wykładach. Jest to nowe rozporządzenie na Royal University of Bhutan, które wchodzi teraz, w tym roku, od 1 października i nie będzie można wnieść telefonu na zajęcia, ćwiczenia, wykłady w ogóle gdziekolwiek na uniwersytet, gdzie będzie prowadzona nauka. Na początku takiego wykładu czy zajęć telefony będą konfiskowane i oddawane po zajęciach. A co się stanie, jeśli ktoś przemyci ten telefon na zajęcia? To jak zostanie złapany, to dostanie upomnienie od dziekana, natomiast jak drugi raz zostanie złapany, to jego telefon zostanie skonfiskowany na miesiąc. Natomiast jak zostanie złapany po raz trzeci, to ten telefon zostanie skonfiskowany, uwaga, uwaga, werble, na 6 miesięcy. Czyli student będzie przez 6 miesięcy bez telefonu. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu o tak surowych karach za posiadanie telefonu na zajęciach na uniwersytecie.